Jesteśmy gotowi. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na konferencji prasowej przed meczem, przed ostatnim domowym meczem w tym sezonie PKO BP Ekstraklasy. Już w niedzielę o 12:15 zmierzymy się z Zagłębiem Lubin. Jest z nami trener Motoru Mateusz Stolarski. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam.
Bardzo proszę, zachęcam do zadawania pytań. Proszę, Tomku.
Tomasz Pluta, to nie sposób zapytać inaczej na początek niż o tę serię porażek, bo myślę, że jesteście na pewno mądrzejsi po analizie, czy jest jakiś taki wspólny mianownik, który możemy znaleźć między tymi meczami?
Tak, na pewno robiliśmy dość rozległą analizę ze sztabem podsumowującą nie tylko ten ostatni mecz, ale te ostatnie 4 spotkania. Mamy parę wniosków, nad którymi musimy się bardziej zastanowić, bo nie ma co ukrywać, ilość straconych bramek jest naszą bolączką. Tracimy te bramki różne, natomiast staraliśmy się znaleźć wspólny mianownik tego, dlaczego tak jest i z czego one wychodzą, bo nie ma co ukrywać, musimy poprawić ten element i gdzieś zostały popełnione błędy, które trzeba na te dwa ostatnie mecze poprawić i staramy się jak najbardziej trafić z tą diagnozą, dlatego że mamy tylko jeden dzień na przygotowanie zespołu do meczu z Zagłębiem Lubin, prawda? No bo wczoraj wróciliśmy o godzinie 11, tutaj byliśmy po podróży w Szczecinie. Dwa dni dzisiaj mieliśmy trening i jutro mamy trening. Mamy dwie analizy plus analiza przedmeczowa, więc teraz wiadomo, że tych wniosków, które będą, będzie sporo, ale to będzie Dla nas test jako sztabu, dla nas nasza też mądrość, żeby trafić ten najważniejszy, który spowoduje, że poprawimy swoją grę, bo jest na pewno co poprawiać, patrząc na ostatnie mecze i tego nie ukrywamy. To jest pierwsza bardzo ważna rzecz. Druga bardzo ważna rzecz w takich sytuacjach to jest też, aby w naszych głowach, w głowach naszych piłkarzy nie stworzyła się taka myśl, że trzeba zmieniać wszystko albo bardzo dużo, bo sposób, w jaki gramy, też nas doprowadził do tego, że my jesteśmy dzisiaj w nie takiej sytuacji, jakbyśmy chcieli, bo chcielibyśmy być powyżej 9. miejsca. Jesteśmy na 10. miejscu, ale dalej jest, już mówię po zrealizowaniu tego pierwszego celu, jakim było utrzymanie. I teraz mimo wszystko sprawa jest dalej otwarta i na tym, co dotąd zrobiliśmy, musimy dodać pewne korekty, które spowodują, że właśnie przez te 2 dni my będziemy w stanie pokonać Zagłębie Lubin.
Trochę trener wyprzedził moje drugie pytanie o te stracone bramki, bo też wczoraj sobie obejrzałem wszystkie i próbowałem znaleźć coś wspólnego i rzeczywiście te bramki są różne. Natomiast no, kilka wynikało po prostu z takiej, bym to nazwał, dekoncentracji, nie gdzieś z takich prostych błędów. I chciałem zadać pytanie, na ile to jest praca sztabu, a na ile samych zawodników, żeby właśnie takich momentów, gdzie zabrakło tej koncentracji, unikać. Na ile wy jako sztab możecie temu przeciwdziałać?
Na pewno jako sztab nie chcemy być obok tego. Nie wiem, zostawić zawodnika, który popełnił błąd, strzelić. Panie Tomku, to jest pana wina, pan się nie skoncentrował, pan musi być lepszy, a my nie, bo pewne błędy też wynikają z tego, że po prostu chcemy w taki sposób grać, co się wiąże z ryzykiem błędów, na przykład przy wyprowadzeniu piłki. Oczywiście jest parę bramek, na które ciężko wpłynąć jako sztab, ale ja nie chcę od nich uciekać. Chcę jakby zastanowić się, jak szczególnie pomóc zawodnikowi, aby nie powtórzył tego błędu, że przynajmniej jeżeli okej, on się ma wydarzyć, zdarzył się raz, czyli żeby go nie powielać. Natomiast też poza tymi bramkami są bramki szczególnie z kontrataku, parę z kontrataku, gdzie musimy się zastanowić, czy nasz sposób asekuracji tego ataku był dobry, czy mogliśmy zrobić coś więcej, aby zapobiec tym bramkom. Mamy tutaj swoje wnioski i będziemy chcieli je wdrożyć w spotkaniu już z Zagłębiem, bo wcześniej one występowały, ale byliśmy znacznie skuteczniejsi pod bramką rywali. I teraz tutaj skupiamy się tylko na straconych bramkach, bo trzeba się nad nimi skupić, bo jest ich zdecydowanie za dużo, ale już nie jesteśmy takimi bokserami, jak byliśmy, no bo teraz z perspektywy ostatniego spotkania, dzisiaj mówiłem to na odprawie, sytuacja Mrazka, sytuacja tam, gdzie Skali mógł po prostu przyjąć piłkę, zabrać się i sytuacja z rzutem karnym, to są trzy momenty naprawdę, że możesz trafić i tak jak z Piastem zrobiłeś to w pierwszej sytuacji i możesz przejąć tą kontrolę i wykorzystać ten swój moment. My tego nie robimy, dlatego musimy jeszcze bardziej pójść w takim razie w kierunku, żeby stworzyć więcej sytuacji, a stracić mniej bramek, żebyśmy mogli osiągnąć korzystny wynik.
No to właśnie przechodząc płynnie do ofensywy, bo sprawdziłem sobie statystyki na jednym z portali i tam wcale nie wynika, że atakujecie mniej niż rywale. Nawet są takie momenty, w których macie na przykład więcej wejść w ostatnią tercję, tylko że no właśnie brakuje tego konkretu, nie? Że tracicie bramkę, ale ich nie strzelacie w ostatnich meczach i z czego właśnie tych konkretów brakuje, z czego to wynika pana zdaniem?
Na pewno tutaj jak zatracisz trochę pewności siebie, to te sytuacje zaczynasz kalkulować w takich sytuacjach. Bardziej musimy iść w kierunku jednego, dwóch kontaktów w polu karnym i po prostu kończyć tą akcję uderzeniem. Jeszcze raz odniosę się tutaj do bramki zdobytej przez Augustina, gdzie właśnie miał na przedpolu, po prostu trącił tą piłkę i uderzył tą piłkę i ona padła do bramki. Czy tak jak w przypadkach z GKS-em Katowice tutaj u siebie, gdzie mieliśmy 4 konkretne sytuacje i 3 zakończyliśmy będąc w polu karnym w jednym kontakcie. Po prostu kwestia decyzji, bo tutaj się zgadzam, że znowu, bo w takich sytuacjach jak teraz jest nasza, gdzie pierwszy raz przegraliśmy 3 mecze z rzędu, zaczyna się iść w rzeczy, które nie wychodzą, a teraz zgadzam się tutaj z panem, że my mamy stosunkowo dużo tych sytuacji, nie sytuacji, tylko piłek w polu karnym, w obrębie bramki przeciwnika i tam po prostu musi iść jasna, klarowna decyzja. Uderzam, ryzykuję i dajemy sobie dzięki temu szansę większe szanse na zdobycie bramki.
To już przechodząc do niedzieli, tradycyjne pytanie o najmocniejsze strony Zagłębia.
Zagłębie widać, że bardziej chce oddać pole przeciwnikowi w kontekście posiadania piłki i za posiadanie piłki nie zdobywa się punktów, zdobywa się za bramki. Trochę mi przypominają nasz zespół w poprzedniej rundzie pod kątem tego, że naprawdę mają wysoki procent skuteczności na sytuacje, które tworzą, po prostu dużą liczbę zamieniają w bramki. Idą za tym dobre kontrataki i stałe fragmenty gry w ofensywie.
Proszę, Józefie.
Józef Kufel, Radio Lublin. Dzień dobry. Trenerze, jeszcze odnosząc się do tych poprzednich spotkań, mieliśmy ciekawą analizę przed chwilą problemów i tych ofensywnych, i tych w defensywie. Natomiast ja bym chciał jeszcze dopytać, czy coś z danych takich matematycznych, statystycznych wynika, ewentualnie tam jakiś problem, nie wiem, motoryczny, fizyczny, czy te wszystkie statystyki, parametry, które wy mierzycie, zbieracie, są w średniej, jeśli chodzi o zawodników?
Motorycznie nie. Wiem, że często tutaj się odnosi do takich sytuacji, kiedy są porażki, że być może coś motorycznie. Poza tym, że mamy parę kontuzji, o których doskonale wiecie, choćby na przestrzeni ostatniego meczu, to biegamy dobrze i nawet w sytuacjach, kiedy nie kończymy tych sytuacji, jest powrót do swojego pola karnego, gdzie przeciwnik wychodzi z kontratakiem, tam ta intensywność jest bardzo dobra i ją widać. Tutaj szukałbym bardziej, jeśli chodzi o te rzeczy statystyczne, to bardziej szukałbym po prostu uwagi w tym, że musimy się zastanowić, bo kiedyś wystarczyło 3 zawodników na asekurację, bo bardzo dobrzy byliśmy bezpośrednio po tym odbiorze piłki, stracie piłki. Szybko doskakiwaliśmy, odbieraliśmy tą piłkę i to było u nas na wysokim poziomie. Teraz jest na niezłym poziomie, ale to, co się zmieniło, przeciwnik zostawia większą liczbę w przodzie. Przynajmniej 2 zawodników. Robił to Piast Gliwice, robiła to Pogoń w ostatnim meczu i zrobił to Górnik z nami, kiedy ten mecz wygrał. I tutaj jako trener muszę z tego wyciągnąć wnioski i po prostu tak ustawić zespół, aby te kontry nie sprawiły nam problemu, co nie oznacza, że ich nie unikniemy, bo przeciwnik też je trenuje, ale większe zabezpieczenie pozwoli nam po prostu lepiej sobie dać większe szanse, żeby lepiej sobie z nimi poradzić.
Po tym meczu w Szczecinie powiedział pan, że sezon się skończył dla Marka Bartosza, dla JK Augustina. Już macie diagnozę, jeśli chodzi o tutaj tę sytuację zdrowotną ich?
Są w trakcie badań. U Augustina chodzi o sprawy mięśniowe. U Marka bardziej sprawy z barkiem. Prawdopodobnie będzie zabieg. On będzie w poniedziałek, więc Marek wypadnie też na przyszły sezon, na pierwszą część sezonu przygotowań, więc to jest trochę poważniejszy uraz.
Czy w tej sytuacji decyzja co do przyszłości Augustina już jakaś zapadła?
Nie, nie zapadła. Nie zastanawiałem się dlatego, żeby uniknąć odpowiedzi. Po prostu jest w trakcie diagnozy. Musimy stwierdzić, przede wszystkim najpierw ocenić, jaka to jest kontuzja, no bo na dzisiaj jeszcze nie wiemy dokładnie, na ile wyłączy go z gry, jak możemy w trakcie tej kontuzji mu pomóc w szybszym powrocie do zdrowia, ale też na ile po prostu wypada, no bo ten czas, jeżeli będzie bardzo rozległy, no to będziemy musieli wtedy i tak szukać zastępstwa, więc tutaj cały czas się rozchodzi najpierw o diagnozę.
A potem, co do tej pory pokazał na boisku, chciałby go pan mieć? Oczywiście w optymalnej dla siebie formie fizycznej.
Wydaje mi się, że on rósł dopiero i tak naprawdę jeszcze wszystkiego nie pokazał, na co go stać. Były oczywiście w tej jego grze bardzo dobre elementy, szczególnie ten mecz z Piastem, poza bramką też parę dobrych akcji, gdzie niżej szedł po piłkę i rozegrał, a potem wszedł w pole karne. Więc na pewno ten piłkarz ma duże umiejętności. Myślę, że kluby, w których był, one się nie myliły. Natomiast cały czas uważam, że stać go na jeszcze, jeszcze więcej, tylko po prostu w momencie, kiedy zaczął by łapać regularność, no niestety uraz spowodował, że jest to przerwane.
Czy są jeszcze gracze w kadrze, którzy walczą o kontrakty, czy pan już nie ma znaków zapytania względem przyszłego sezonu, jeśli chodzi o tych zawodników oczywiście, którzy kontraktów nie mają podpisanych na ten kolejny sezon? Czy jeszcze coś, te dwa ostatnie mecze mogą panu dostarczyć jakiejś odpowiedzi, czy raczej tutaj już na przestrzeni całego sezonu wszystko zostało, jakby jakieś wątpliwości już są rozwiane?
Nie lubię sprowadzać decyzji do jednego czy dwóch ostatnich meczów. Uważam, że to by było nie w porządku wobec tej przestrzeni rozległej na cały sezon. Sytuacja w wielu przypadkach jest dynamiczna. To są tak naprawdę parę sytuacji jest jasnych, parę jeszcze nie. Myślę, że tutaj dyrektor sportowy, prezes, właściciel klubu też działają w tych tematach. Ocenę sportową po prostu znają moją, sztabu i teraz ja jako trener też nie będę miał na wszystko wpływu, bo ja jestem od sportu, od spraw sportowych, reszta jest po prostu rzeczy związanych z tym, co muszą zrobić ludzie na innych stanowiskach i działają tam bardzo dobrze. Liczę, że po prostu te tematy zostaną dopięte lub niedopięte w zależności, jakie to były decyzje.
A czy już teraz można powiedzieć tak mniej więcej szacunkowo, w jakim stopniu procentowo może się kadra Motoru zmieniać w tym najbliższym okienku?
Myślę, że będzie taka konferencja, nie wiem, przed startem sezonu lub zaraz w pierwszym tygodniu i wtedy będziemy rozmawiać na te tematy. Ja naprawdę jestem mega wkurzony o te trzy ostatnie spotkania, mimo że z Cracovią inaczej, nieważne. Jestem wkurzony o te trzy ostatnie spotkania i chciałbym, aby skupić się w 100% na nich, bo myślę, że powinniśmy pokazać po raz kolejny, że potrafimy wyjść z małego kryzysu, dobrze ten sezon zakończyć. Chcemy to zrobić dla siebie, dla kibiców, dla klubu, bo to był fajny sezon, naprawdę to był super emocjonujący sezon, w którym znowu udało się pokonać wiele, wiele okresów czasu, gdzie nie udało się wygrać. Udało się szybko utrzymać, udało się przekroczyć mityczną barierę 40 punktów. Wiele, wiele radości, wzlotów, upadków to dawało, bo też mieliśmy cięższe momenty na jesieni. Po prostu chcę spowodować, zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby ten sezon dobrze zakończyć i gdybym miał wybierać jeden z dwóch ostatnich meczów, jakbym mógł wybrać jeden, żeby wygrać, bo to chciałbym, żeby to było przed własną publicznością i bardzo mi na tym zależy i dlatego się na tym skupiam.
A w drużynie też jest taki właśnie to, co pan nazwał wkurzeniem po tych trzech meczach i no właśnie chęć, żeby w tym ostatnim meczu przed własną publicznością tutaj dać z siebie wszystko.
No uśmiecham się, bo chciałbym panu teraz zadać pytanie, jak pan myśli. No, zna pan tych chłopaków, oni cały czas naprawdę robią wszystko, żeby po prostu wygrać każdy kolejny mecz i tutaj ja za nich ręczę i nie mam do nich żadnych pretensji pod kątem ani treningowym, ani tego, w jaki sposób też pracują w trakcie meczu. Po prostu trafiła się seria, która mogła się trafić znacznie wcześniej, którą przewidywaliśmy, że się trafi znacznie wcześniej. Trafiła się w momencie, kiedy tej końcówki sezonu, kiedy musisz jakby może nie dograć to, ale kiedy wydaje ci się, że to może być dobry sezon, nagle trafia się taka seria i musisz na nowo po prostu jeszcze raz się podnieść i zakończyć to w bardzo dobry sposób. I tak chcemy to zrobić jako drużyna, bo mamy na to plan i dużo, dużo pracujemy, aby z tego wyjść.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie bardzo dziękuję i zapraszam już w niedzielę na 12:15 na mecz z Zagłębiem Lubin. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.